Dzień dobry, witam Państwa prosto z Krakowa. Odbywa się tutaj Open Eyes Economy Summit. W szczególności jest to 10. jubileuszowa edycja tego wydarzenia, a z nami w studio Rzeczpospolitej jest pani profesor Elżbieta Marciszewska, pełnomocnik rektora Szkoły Głównej Handlowej w Warszawie do spraw Akademickiej Sieci Kosmicznej. Witam panią profesor.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Pani profesor, nie chcę powiedzieć, że porozmawiamy o kosmosie, bo to by było może zbyt daleko idące uproszczenie, ale na pewno porozmawiamy właśnie o Akademickiej Sieci Kosmicznej.
Mamy czasu.
Mało chyba kto wie jednak, że takowa istnieje i chciałbym zapytać właściwie, kiedy powstała ta sieć, jakie są jej główne cele, hasła.
No więc mogę powiedzieć, że ona ma już trochę swoją historię, bo tak naprawdę inicjatywa tej sieci to jest 2021 rok. Inicjatywa rektora AGH i grupy profesorów, rektorów skupionych z innych uczelni, uczelni głównie technicznych, ale również i Polskiej Agencji Kosmicznej, którzy w maju 2021 roku wystąpili z taką inicjatywą. To były czasy COVID-u, pierwsze spotkanie odbyło się online, bez face-to-face rozmowy i podjęto decyzję o utworzeniu takiej sieci jako swego rodzaju otwartej konstelacji dla kolejnych członków. Dzisiaj nawet dokładnie to nie mogę powiedzieć, ile dzisiaj jest członków, ale to pewnie jest 22, 23 podmioty akademickie, jak również Polska Agencja Kosmiczna uczestniczy w pracach tej sieci. I
I nie są to same uczelnie techniczne, bo
zaraz właśnie o tym powiem, bo to jest ciekawa struktura, która odzwierciedla to, co się dzieje w sektorze kosmicznym. To, co robił Sławosz też na pokładzie Europejskiej Stacji Kosmicznej, a mianowicie to, że obok uczelni technicznych, Politechnik, mamy też tam wśród członków tej sieci uczelnie ekonomiczne, to jest na przykład Szkoła Główna Handlowa, Koźmiński i Uniwersytet Ekonomiczny w Krakowie, ale mamy też uczelnie przyrodnicze, mamy Śląski Uniwersytet Medyczny, a więc oprócz tego uniwersytety te klasyczne, prawda, jak chociażby z Krakowa Uniwersytet Jagielloński, czy Poznański, czy Zielonogórski.
To odzwierciedla dzisiaj, że właściwie nauka, ale również i dydaktyka w zakresie sektora kosmicznego powinna obejmować wszystkie dziedziny wiedzy i nauki, gdyż okazuje się, że technologie kosmiczne, które jakby zapoczątkowane są dla potrzeb badań i eksploracji kosmosu, one są bardzo użyteczne dla innych dziedzin życia, co potwierdza również zestaw eksperymentów, które robił dr Sławosz Uznański-Wiśniewski na pokładzie ISS.
No to właśnie, skoro wspomniała Pani o naszym drugim człowieku w kosmosie, naszym kosmonaucie, to rozumiem, że jakiś przyczynek do tej misji właśnie również sieć miała, tak?
To znaczy, sieć powstawała w momencie, kiedy już wiedzieliśmy, że Sławosz został powołany do tej rezerwowej grupy astronautów, a potem przeszedł na astronautę projektowego. Było to oczywiście swego rodzaju takie pchnięcie dla działalności akademickiej, gdyż wiemy, że to był jeszcze tylko początek jakby tego w świadomości społeczeństwa, ale również świata akademickiego, że będziemy mieli drugiego astronautę po 47 latach po poprzednim Hermaszewskim. Okazało się, że to był bardzo dobry moment do tego, ażeby właśnie nawiązać współpracę sieciową z uczelniami, instytutami badawczymi w tych uczelniach, które już były zaangażowane czy postanawiały w tym momencie pracować nad eksperymentami, które zgłoszą do misji Sławosza. I okazało się, że wiele z tych eksperymentów to były eksperymenty zaproponowane w aliansach międzyuczelnianych z różnych uczelni, prawda, gdzie były i uczelnie techniczne, i Uniwersytet Śląski na przykład medyczny, a więc to pokazuje to, o czym zresztą wczoraj tutaj bardzo dużo mówiono na kongresie, że dzisiaj nie możemy działać w pojedynkę, że dzisiaj musimy we wszystkich naszych aktywnościach mówić o sieciowości działania, budowanie odporności chociażby naszej gospodarki na to, co się dzieje w geopolityce, również musi się odbywać poprzez tworzenie aliansów, sieci.
Mhm.
Nic nie jesteśmy w stanie zrobić sami. Wczoraj tutaj usłyszałam takie zdanie, że budowanie odporności i autonomii w działaniu naszym, również w sektorze kosmicznym, myślę, że tak jest, to jest pieniądz przyszłości. To jest coś, co pozwala nam mitygować różne ryzyka i stanowić nas bardziej konkurencyjnymi w świecie zewnętrznym.
Myśli Pani profesor, że rzeczywiście Polska ma jakby to powiedzieć, nie, może nie predyspozycje, ale możliwości w tym zakresie?
Tak, uważam, że tak, że mamy na pewno bardzo dobrych naukowców z dziedziny właśnie technologii kosmicznych. Mamy dzisiaj efekt Sławosza, co się bardzo liczy, tak jak efekt Apollo tamte 60 lat temu w Stanach Zjednoczonych. Mamy ogromne zainteresowanie studiami na kierunkach technicznych, a szczególnie związanych z gospodarką kosmiczną. Notabene podaż na tym rynku edukacyjnym znacznie wzrosła. Akademia Górniczo-Hutnicza otworzyła kierunek na studiach magisterskich technologie kosmiczne. To samo się dzieje w Gdańsku. Pracują nad tym różne inne uczelnie. Tu nieskromnie też powiem, że nawet uczelnie ekonomiczne, takie jak SGH, myślą o tym, ażeby otwierać nowe ścieżki studiowania, które przyczynią się do tego, że w tym szeroko rozumianym sektorze kosmicznym odniesiemy wspólnie sukces. To jest chociażby logistyka kosmiczna. Ja miałam przyjemność już ponad 10 lat temu być inicjatorką utworzenia podyplomowych studiów w tym zakresie, zarządzanie przestrzenią kosmiczną w nowej gospodarce. To akurat się zbiegło z momentem, kiedy powstawała Polska Agencja Kosmiczna i tutaj pamiętam ten moment, kiedy pan profesor Banaszkiewicz, pierwszy prezes tej agencji, bardzo wspomagał te studia, a dzisiaj mogę z dumą powiedzieć, że absolwenci tej edycji studiów to są pracownicy wielkich firm związanych z sektorem kosmicznym, takich jak na przykład Planet, czy Polska Agencja Kosmiczna, czy Związek Pracowników Sektora Kosmicznego. To są po prostu ludzie z jednej strony pozytywnie zakręceni, a z drugiej strony pozyskujący wiedzę, dokształcający się w różnych kierunkach, niekoniecznie związanych tylko z technologiami kosmicznymi, ale z zarządzaniem projektami, ze sztuką negocjacji, z prawem lotniczym. Ja to miałam w programie tych studiów, bo uważałam, że to są pewne wyzwania, które musimy zauważyć i pokonać, ażeby w tym sektorze Polska znalazła należne miejsce, a to można znaleźć tylko poprzez dobrze wykształcone kadry. Tutaj mogę nawiązać jeszcze do tego, co podkreśla też Sławosz Uznański, że właściwie inwestycje w sektor kosmiczny to głównie są ciągle inwestycje w ludzi. To nie są inwestycje w maszyny, w urządzenia, w te konstrukcje. To jest proporcja mniej więcej 70 do 30 na rzecz człowieka, bo on jest w tym sektorze najważniejszym, największym kapitałem. I tutaj oczywiście możemy i wykorzystujemy sztuczną inteligencję. Jeden z jego eksperymentów dotyczył tego, ale tak naprawdę to liczy się człowiek, bo człowiek jest innowacyjny, koncepcyjny i potrafi Zbudować relacje, ażeby odnieść sukces na rynku.
Rozumiem, że ten pierwiastek ludzki nawet w kosmosie jest najważniejszy.
Najważniejszy, tak, no to chociaż mieliśmy swoje osiągnięcia i mamy, jeżeli chodzi o gospodarkę satelitarną. My jesteśmy naprawdę bardzo dobrzy, jeżeli chodzi o satelitarną nawigację, również o przetwarzanie i zbieranie tych danych. No ale to człowiek musi je zinterpretować i wybrać z tych danych, mówimy tutaj o dual use, prawda? I dla sektora cywilnego, i dla sektora wojskowego, to co jest najważniejsze, a dzisiaj ja uważam, że to właśnie kadry są przygotowane do tego, ażeby rzeczywiście to dual use stosować.
Pani profesor, bardzo dziękuję za rozmowę, a naszym widzom przypomnę, że gościem w naszym studiu, w studiu Rzeczpospolitej w Krakowie na Open Eyes Economy Summit była pani profesor Elżbieta Marciszewska, pełnomocnik rektora Szkoły Głównej Handlowej w Warszawie do spraw Akademickiej Sieci Kosmicznej. Jeszcze raz dziękuję.
Ja również panu bardzo dziękuję i mam nadzieję, że przekazałam informacje, które pokazują potęgę naszego sektora i wyzwania, jeżeli chodzi o kosmos.
Bardzo dziękuję.